Wyobraź sobie szlachetnego rycerza. Błyszcząca zbroja, powiewający pióropusz na hełmie, ostry miecz w dłoni, wierny rumak pod nim, a obok piękna dama. Obraz jak żywcem wyjęty z romantycznego eposu czy hollywoodzkiego filmu, prawda? Ten wizerunek utrwalił się w naszej świadomości jako symbol wielkości i szlachetności średniowiecza. Ale porzućmy na chwilę te wyidealizowane wyobrażenia i spójrzmy na sprawę z bardziej przyziemnej, za to znacznie bardziej realistycznej strony. Co jeśli dodamy do tego obrazu jeden mały, ale niezwykle istotny i bądźmy szczerzy, dość cuchnący szczegół, mianowicie higienę osobistą, albo precyzyjniej jej praktycznie całkowity brak według naszych współczesnych standardów. W tym szczegółowym materiale wideo nie tylko obalamy utrwalone mity na temat czystości średniowiecznych rycerzy, zagłębimy się w najbardziej nieprzychylne, ale w pełni wiarygodne fakty historyczne, aby zrozumieć, jak ludzie w średniowieczu naprawdę podchodzili do wody, jak dbali lub nie dbali o czystość ciała przedstawiciele różnych stanów i dlaczego do diabła śmierdzieli tak okropnie, że współczesny człowiek znalazłszy się obok nich prawdopodobnie nie wytrzymałby ani minuty. Przygotuj się na szokujące, a czasem wręcz odrzucające odkrycia, bo prawda okaże się znacznie bardziej brudna i cuchnąca niż najśmielsze twoje wyobrażenia. Dowiesz się, dlaczego woda była luksusem, a nie oczywistością, jak łaźnie publiczne zamieniły się z miejsc relaksu w wylęgarnię strachu, jakie suche metody stosowano do utrzymania pozornej czystości, skąd brały się nieznośne zapachy na zamkach i w miastach, jak ludzie maskowali smród i co wspólnego miały z tym perfumowane rękawiczki, dlaczego higiena dzieci stała na tak niskim poziomie. I wreszcie obalimy największy mit na temat czystości średniowiecznych rycerzy. W średniowieczu samo podejście do wody było fundamentalnie inne niż w XXI wieku. Dziś czysta, bieżąca woda jest dla nas czymś oczywistym. Jeden ruch kranu i mamy gorącą wodę pod prysznic, zimną do picia. Ale dla średniowiecznego człowieka woda była niezwykle cennym i pracochłonnym w pozyskaniu zasobem. Trzeba było ją nosić ze studni, rzek czy jezior, często pokonując spore odległości. Następnie należało ją podgrzać na ogniu, co wymagało czasu i drewna, kolejnego kosztownego surowca. Używanie takiej wody do codziennych, pełnych ablucji całego ciała, tak jak to robimy, byłoby nie do pomyślenia i niedopuszczalnym luksusem. Zdecydowana większość ludności
I nawet przedstawiciele wyższych stanów, w tym ci właśnie rycerze, szlachta i duchowieństwo, nie byli wyjątkiem od tej reguły. Wbrew romantycznym wyobrażeniom, pełne kąpiele były raczej rzadkością niż regularną procedurą. Owszem, istnieją świadectwa o istnieniu łaźni publicznych, zwłaszcza w większych miastach i niektórych zamkach, które były dość popularne we wczesnym średniowieczu.
dziedzicząc tradycje Imperium Rzymskiego. Jednak ich przeznaczenie często różniło się od naszej współczesnej koncepcji higieny. Te łaźnie częściej służyły miejscom spotkań towarzyskich, rozrywki, a nawet interesów, gdzie ludzie mogli zjeść, napić się wina, wymienić nowinami i po prostu porozmawiać. Często woda w takich miejscach była używana wielokrotnie i nie grzeszyła czystością, zamieniając się raczej w mętny roztwór. Ale co się stało? Sytuacja gwałtownie zmieniła się wraz z nadejściem epidemii, zwłaszcza straszliwej czarnej śmierci w XIII wieku. Powszechne rozprzestrzenianie się chorób doprowadziło do tego, że wielu ludzi zaczęło błędnie wierzyć, iż to właśnie przez wodę i publiczne łaźnie przenoszą się śmiertelne zarazy. W rezultacie tradycje publicznego mycia zaczęły gwałtownie zanikać, a strach przed wodą jako źródłem chorób głęboko zakorzenił się w świadomości Europejczyków na długie stulecia, czyniąc rzadkie mycie normą, a nie wyjątkiem. Skoro więc pełne kąpiele były rzadkością, to jakie były główne metody utrzymania czystości? Albo przynajmniej jej pozorów? Głównym sposobem było tak zwane suche mycie. Rycerze, podobnie jak zdecydowana większość mężczyzn, mogli przecierać ciało wilgotnymi lub suchymi szmatkami, często nasączonymi octem, by jakoś zneutralizować zapachy, albo naparem z ziół aromatycznych, aby nadać skórze przyjemniejszy, choć tymczasowy, zapach. Pomagało to usunąć widoczne zabrudzenia i nieco stłumić najbardziej drażniące wonie, ale oczywiście nie zapewniało głębokiego oczyszczenia porów i skóry z potu oraz łoju. Jeśli chodzi o włosy, myto je z reguły niezwykle rzadko, być może kilka razy w roku, a nawet rzadziej. Zamiast mycia włosy mogły być starannie wyczesywane, aby usunąć brud i pasożyty, a także pudrowane lub przecierane suchymi proszkami ziołowymi, takimi jak mielone irysy czy fiołki, by nadać im świeższy wygląd, zmniejszyć przetłuszczanie i choć trochę zamaskować nieprzyjemny zapach. Kobiety często nosiły skomplikowane fryzury, zaplatały włosy w ciasne warkocze lub całkowicie ukrywały je pod różnymi nakryciami głowy, co również znacznie ograniczało konieczność częstego mycia włosów. A teraz porozmawiajmy o tym, co u współczesnego człowieka budzi największy wstręt. Zapachu. Jeśli wyobrażasz sobie, że średniowieczny zamek pachniał świeżo skoszoną trawą, różami czy pieczonym mięsem, to jesteś w głębokim błędzie. Zapachy były wszędzie i były niezwykle intensywne, trwałe i wielowarstwowe. Wyobraź sobie, ludzie w wielowarstwowych wełnianych ubraniach, które prano niezwykle rzadko, często dopiero gdy stawały się kompletnie bezużyteczne. A wełna swoją drogą znakomicie wchłania i zatrzymuje zapachy potu, łoju i dymu.
Skórzane zbroje, pasy i inny rynsztunek, przesiąknięte potem, brudem i być może krwią, z pewnością nie grzeszyły świeżością. Dodaj do tego całkowity brak współczesnych dezodorantów, antyperspirantów, past do zębów i płynów do płukania ust. Zęby swoją drogą czyścili czym popadnie, popiołem drzewnym, ziołami albo po prostu przecierali palcami, co rzecz jasna nie ratowało przed trwałym zapachem z ust. A jeśli weźmiemy pod uwagę regularne noszenie tych samych ubrań przez tygodnie, a nawet miesiące, bez prania, obraz staje się jeszcze bardziej ponury. Ale źródła nieprzyjemnych zapachów nie ograniczały się tylko do ubrań i ciał ludzi. Same zamki i miasta były prawdziwymi wylęgarniami smrodu. Wewnątrz mieszkało nie tylko mnóstwo ludzi, ale i liczne zwierzęta. Psy, koty, czasem nawet inwentarz żywy. Toalety, czyli jak je wtedy nazywano, garderoby, garderobe, stanowiły prymitywne konstrukcje. W gruncie rzeczy były to proste otwory w ścianie lub podłodze, przez które ludzkie odchody spadały prosto do fosy, płynącej rzeki lub specjalnych dołów kloacznych. Te doły rzadko opróżniano, a zawartość gromadziła się, tworząc nieznośny i stały odór, który przenikał do wszystkich pomieszczeń zamku. Na ulicach miast mieszały się zapachy ludzi, zwierząt, gnijących resztek jedzenia, nieczystości, dymu z ognisk i warsztatów. Historyczne źródła i świadectwa współczesnych mówią o tym, że średniowieczne miasta przesiąknięte były trwałym, wielowarstwowym zapachem niemytych ludzkich ciał, moczu, fekaliów, rozkładających się odpadów, dymu, potu i zwierząt, tworząc prawdziwą symfonię olfaktoryczną, która współczesnego człowieka wprawiłaby w stan szoku. Jakim cudem ludzie potrafili żyć w takich warunkach? Oni po prostu się przyzwyczajali. Ich zmysł węchu był dostosowany do tej nieustannej aromaterapii. To, co dla nas dziś byłoby absolutnie nie do zniesienia, dla nich było całkowitą normą codziennego życia. Mimo to, w miarę możliwości, próbowali walczyć z najbardziej drażniącymi zapachami, używając dostępnych im środków. Aktywnie stosowano zioła aromatyczne, takie jak lawenda, mięta, rozmaryn, tymianek i goździki. Wypychano nimi małe saszetki, woreczki z tkaniny, które noszono na ciele. Wieszano w pokojach lub rozsypywano po podłodze. Szlachta i szczególnie zamożne warstwy społeczeństwa mogły używać pachnących olejków, esencji i kadzideł sprowadzanych ze wschodu.
Jednak te środki w gruncie rzeczy jedynie maskowały główny tuaowy zapach, nie eliminując jego przyczyny. Damy mogły nosić tak zwane pomandery, eleganckie, ażurowe kule lub zawieszki wykonane ze szlachetnych metali i wypełnione ambrą, piżmem, cywetem lub innymi silnymi, trwałymi substancjami zapachowymi, mającymi choć trochę poprawić otaczające je powietrze. Od końca średniowiecza, a zwłaszcza w epoce renesansu, gdy kontakty handlowe ze wschodem stały się bardziej aktywne, do Europy zaczęły docierać nowe technologie perfumeryjne. Wtedy też pojawiły się perfumowane rękawiczki. Bogaci Europejczycy, zwłaszcza we Francji i Włoszech, które były centrami mody, zamawiali sobie skórzane rękawiczki przesycone silnymi, trwałymi aromatami. Te rękawiczki były nie tylko modnym dodatkiem, służyły swego rodzaju przenośnym dezodorantem, pomagając stłumić nieprzyjemne zapachy emanujące zarówno od samego właściciela, jak i od otoczenia. Wiadomo, że królowa Anglii Elżbieta I bardzo lubiła takie rękawiczki i zawsze je nosiła, co podkreślało nie tylko jej wysoki status, ale i dążenie do choćby względnej świeżości. Jeśli chodzi o mydło, istniało ono w średniowieczu, ale znacznie różniło się od tego, czym posługujemy się dzisiaj. Zazwyczaj było to mydło alkaliczne, produkowane z tłuszczu zwierzęcego i popiołu drzewnego. Było ono dość szorstkie i żrące i używano go głównie do prania odzieży, a nie do mycia ciała, ponieważ mogło ono silnie wysuszać i podrażniać skórę. Delikatniejsze mydło wytwarzane z użyciem oliwy z oliwek lub innych tłuszczów roślinnych było znacznie droższe i dostępne jedynie bardzo zamożnym ludziom, ale nawet ono nie było przeznaczone do codziennego użytku. Większość ludzi do oczyszczania skóry polegała na piasku, popiele lub szorstkich lnianych tkaninach, które po prostu zdzierały wierzchnią warstwę brudu. Higiena dzieci również była minimalna. Niemowlęta zawijano w pieluchy, które zmieniano niezwykle rzadko, co prowadziło do ciągłego dyskomfortu i oczywiście do kolejnego źródła zapachu. Dzieci, podobnie jak dorośli, rzadko się kąpały, a ich skóra prawdopodobnie była stale pokryta warstwą brudu, potu i sadzy. Pchły, wszy, pluskwy i inne pasożyty były wszechobecne i uważano je za nieodłączną część codziennego życia. Ludzie regularnie wyczesywano je specjalnymi grzebieniami wykonanymi z drewna lub kości, ale całkowite pozbycie się ich było praktycznie niemożliwe.
Na szczególną uwagę zasługują rycerze w pochodach i bitwach. Ci ludzie spędzali tygodnie i miesiące w ciężkich warunkach, nie mając dostępu nawet do minimalnych udogodnień higienicznych. Zbroje, które ważyły dziesiątki kilogramów i składały się z wielu warstw metalu i skóry, zdejmowano niezwykle rzadko, tylko w razie absolutnej konieczności. Pod nimi gromadziło się ogromne ilości potu, brudu, kurzu, a często i krwi. Jeśli wydaje ci się, że cuchnący, niemyci ludzie w życiu codziennym, to już jest straszne. Wyobraź sobie zapach niemytego rycerza w przesiąkniętej potem, krwią i brudem zbroi po kilku dniach, a nawet tygodniach bitew i marszów. To był zupełnie inny, niewyobrażalny dla współczesnego człowieka poziom aromatu, który zdaniem historyków można było wyczuć ze znacznej odległości. Dlaczego więc w naszej świadomości tak głęboko zakorzenił się ten romantyczny, ale całkowicie niezgodny z rzeczywistością obraz czystego rycerza? Częściowo wynika to z idealizacji średniowiecza w literaturze i sztuce późniejszych epok, poczynając od romantyzmu. Autorzy i artyści XIX wieku, żyjący w bardziej komfortowych i higienicznych warunkach, rzutowali swoje standardy na przeszłość, tworząc fikcyjne, atrakcyjne wizerunki. Częściowo jest to związane z naszym własnym podświadomym dążeniem do czystości i komfortu. Po prostu nie chcemy wierzyć, że bohaterowie przeszłości mogli być tak dalecy od naszych wyobrażeń o higienie. Projektujemy nasze współczesne standardy na minione epoki, zapominając, że warunki życia, światopogląd i możliwości technologiczne były diametralnie różne. Średniowieczni rycerze, pomimo całej swojej waleczności, odwagi i bohaterstwa, byli przede wszystkim ludźmi swojej epoki, z własnymi specyficznymi nawykami i bardzo odmiennymi od naszych wyobrażeniami o czystości. I te wyobrażenia według naszych miar były bardzo, bardzo dalekie od ideału. W ostatecznym rozrachunku, kiedy następnym razem będziesz oglądać film historyczny lub czytać książkę o średniowieczu, spróbuj dodać do swojej fantazji jeszcze jeden, niewidzialny, ale bardzo istotny aspekt – realistyczne zapachy. Być może nieco popsuje to utrwalony romantyzm, ale za to da ci znacznie dokładniejsze i bardziej wiarygodne wyobrażenie o tym, jak naprawdę żyli ludzie tamtej epoki. Byli niezwykle wytrwali, pomysłowi w obliczu ograniczonych zasobów, ale z pewnością nie pachnieli fiołkami ani świeżością górskiego poranka. I to paradoksalnie sprawia, że ich historia staje się jeszcze bardziej zdumiewająca, głęboka i prawdziwie ludzka, zmuszając nas do docenienia udogodnień, jakie mamy dzisiaj, i uświadomienia sobie, jak trudne i czasem nieprzyjemne było życie naszych przodków. Jak myślisz, bylibyśmy gotowi poświęcić współczesny komfort dla romantyzmu średniowiecza, gdybyśmy zetknęli się z jego prawdziwymi zapachami?